Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to Tęsowne panienki, prawdziwy król Julian tu stoi Uwielbiam kiedy laseczki wprawiają w ruch wesołe ciołka Gdy ruciacie wiaderkami, róbcie to słodko, smacznie i zdrowo Zgoda? Ty słodka jest, bez makijażu ma być Figury ty masz, to faceta już żyć Ty jest, bez makijażu ma być Figury ty masz, to faceta już żyć Ten cudowny dzień wywołuje link Ty się uda za tym cudem każdej wypięć Ten cudowny dzień wywołuje link Ty się uda za tym cudem <tosłuchany> Pietaniek na święty na sambo sobie ma. Cię takie coś, my faccy ci tak jak leci nie mamy dość. Macie sobie to. Ja Pietaniek na święty dzień na sambo sobie ma. Cię takie coś, my faccy ci tak jak leci nie mamy dość. Dobra. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.